Panie Krzysztofie, ja chciałem się coś spytać.
Bardzo proszę.
Y, jakich ty y, uwielbiasz y, aktorów, których lubisz czytać, które ci oni są interesują?
Słucham pana. Panie wiceprzewodniczący, już chcę odpowiedzieć na pana pytanie. Różnych aktorów lubię, ale wymienię takich parę aktorów, których pan się zapoznasz. Szekspir, Homer, Dickens, Wergiliusz, Goethe, Sofokles, Owidiusz, Zola, Voltaire, Molière i Ibsen. I tak dalej, które nie podpadają pod rękę książki. To bardzo lubię czytać.
To dobrze, dobre są aktorzy ogółem.
Bardzo dobre są aktorzy, polecam dla pana, panie wiceprzewodniczący, że pan też się zapoznał z tymi aktorami, z tymi wszystkimi i z tą książką moją. I
Ja trochę też czytałem.
to bardzo mnie to cieszy, proszę pana. I polecam dla wszystkich na żeby czytali książki, bo książka to jest rozwój umysłu i tak dalej, że rozwija się umysł e, i wiedza i wszystko będziecie wiedzieć z każdej książki, co się dzieje się na świecie i tak dalej, i w Polsce, i poza granicami.
I wiedza.
No i na razie tyle, proszę Państwa. Dziękuję bardzo.